Ok, dzisiaj trochę o samym sprzęcie. To jest, to jest tak samo ważne jak dobór oprogramowania. Tu przestrzegam, że ja nie jestem żadnym przedstawicielem firmy, ani nie chcę zachęcać do konkretnego zakupu. Natomiast to też jest ważna informacja, która musi się pojawić. Tak samo jak ważny jest odpowiedni dobór oprogramowania, czy pod dziecko, czy też uwzględniając jakby zasoby rodziny. Tak bardzo ważny jest też dobór sprzętu, który musi być też dostosowany, no oczywiście przede wszystkim do oprogramowania, ale też do umiejętności i, i zdolności dziecka, no bo to też jaka jest wielkość ekranu, na co możemy sobie pozwolić. No i też takie cechy, które, które są dla nas istotne. U nas akurat w przypadku naszej córki, kiedy przechodziliśmy na iPada, bardzo istotną rolę odgrywał dźwięk, jaki wydaje z siebie urządzenie, ponieważ akurat przyczyna, przyczyna braku mowy u Krysi nie jest znana, w związku z czym terapeuci alternatywnych metod komunikacji mają taką cichą nadzieję, że poprzez stymulowanie jej dobrym dźwiękiem podczas mówienia, kiedy ten tablet będzie mówił, może usprawniać no, tą percepcję słuchową, czy też stymulować jej, jej rozwój mowy werbalnej. Dlatego zależało nam na tym, żeby ten sprzęt był bardzo dobrej jakości, żeby głośniki były bardzo dobrej jakości. No i z tego, co się tam orientowaliśmy, najlepszej jakości głośniki ma firma Apple. No i jakby z tej strony poszło, tak, że to już trzeba było się zastanowić, co, co w tym Apple'owskim segmencie jest do zastosowania. Też bardzo ważne obecnie dla nas, jak już jesteśmy użytkownikami, było to, że jest bardzo duża czułość ekranu, to znaczy nie ma tak, takich pustych przyciskań, że bardzo rzadko się zdarza, że naciskając którykolwiek element ekranu nie uzyskujemy odpowiedzi od tego iPada. Poza tym bardzo trwała jest bateria, znaczy długo trzyma, tak? Ona nam wystarcza przy takim normalnym użytkowaniu Krysi na około dwa dni, tak? Ona oczywiście nie siedzi non-stop w tym tablecie, ale, no ale nie ma takiego momentu, rzadko się zdarzają takie momenty, w którym musimy jej odebrać ten tablet, żeby go naładować, tak? Najczęściej jesteśmy w stanie przewidzieć, że jesteśmy w stanie przewidzieć, że ta bateria się wyczerpie i podczas nocy, kiedy ona śpi, sobie spokojnie go naładować. On się też dosyć szybko ładuje.
U nas akurat ta sprawność rączek, przynajmniej jeśli chodzi o pokazywanie symboli, dosyć jest dobra, w związku z czym mogliśmy sobie pozwolić na sprzęt, który będzie mniejszy. My akurat mamy iPada mini cztery. No i on się u nas sprawdza. Mieści się, tak powiem, do plecaczka przedszkolaczka. No i jest, jest lekki, tak, że on absolutnie nie, nie przeszkadza jej w, w zabieraniu go do swoich codziennych czynności. My go akurat mamy w obudowie pancernej firmy Survivor, no z przyczyn <laughs> prozaicznych, a mianowicie dziecko jest prawdziwym komandosem i w różnych sytuacjach trzyma i użytkowuje tego tableta. No i zależało nam na tym, żeby ten tablet przetrwał próbę dziecięcych zmagań ze sprzętem. No, Kryśka postanowiła też wypróbować, czy faktycznie tak jak jest napisane w gwarancji, że wytrzymuje rzuty z dwóch metrów. No wytrzymał, na razie wytrzymał. Jest odporny na kurz, na ślinę, na piasek, na tłuszcz. Jest praktycznie niemożliwy do otwarcia przez dziecko, ta obudowa pancerna. I dla nas, no oczywiście iPad przestał już być najcieńszym iPadem świata, ale, ale dla nas jest lepiej. U nas, my tu mamy taką nóżkę doczepianą, najczęściej ona jest zdemontowana, bo Krysia korzysta z iPada trzymając go w rączkach. I też ta obudowa, dzięki tej obudowie ten iPad jest dużo łatwiejszy dla niej do trzymania. A co było dla nas też bardzo istotne, ona jak trzymała iPad bez obudowy, to bardzo często te rączki zachodziły na ekran i powodowały to, że ona, te naciskanie tych poszczególnych kwadracików no było nieefektywne, tak, że ona tutaj trzymając, prawda, nie ma żadnej reakcji. E, więc ta obudowa u nas się sprawdza i my się cieszymy, że jest większy ten margines do oparcia rączek. On jest z takiej dosyć przyjemnej gumy zrobiony, która jest antypoślizgowa. W żaden sposób nie ogranicza funkcjonalności tego, tego tableta. Ekran jest tak samo dobrze dotykowo czuły jak był. Głośnik, wszystko tu jest ok. Tutaj nawet Kryśka próbowała, czy, czy dziurawienie tego ołówkiem jest, czy jest to wytrzymałe. No jest to wytrzymałe, także to też jest sprawdzone. No i też prawda jest taka, że jeżeli dobrze wyczyścimy ekran <clears throat> przed założeniem tej obudowy, ekran samego iPada, no to generalnie nic się z tym tam nie dzieje, a czyszczenie samej tutaj powierzchni jest łatwe i, <coughs> I szybkie, i to się często wykonuje, bo na tym się znajdują różne dziwne rzeczy. My mamy tutaj nóżkę, ona jest oczywiście składana, więc można ją mieć swobodnie sobie przy tym. My wolimy, mówię, Krysia jakby nie korzysta, korzysta z tego siedząc czy <coughs> w jakichś tam innych pozycjach, ale nigdy nie korzysta z tego w formie stojącej. Nie musi, po prostu nie musi, jest to dziecko chodzące, ruszające się. <coughs> No ja będę wykorzystywała tutaj do pracy z Wami. To chyba tyle o sprzęcie. Hmm. Także to ta, tak wygląda nasze, nasze oprzyrządowanie.